Mikołaj, Mikołaj jedzie samochodem, bo zgubił saneczki, diabłowską pogodę. Hu, hu, ha, la, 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 co to za Mikołaj? Hu, hu, ha, la, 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 co to za Mikołaj? Mikołaj, Mikołaj, jak ma już bez wieku, a prezenty dziś niesie dzieciom w bagażniku. Hu, hu, ha, la, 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 co to za Mikołaj? Hu, hu, ha, la, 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 co to za Mikołaj?
Kochany.
Kochany Panie Mikołaju, my tak czekamy każdej zimy.
Fajne takie maluszki, nie?
Dlaczego zawsze Pan przychodzi do nas, gdy śpimy? Czy to już musi tak pozostać? Czy to jest w księgach zapisane? Ja od prezentu bym wolała spotkanie z Panem. I wiem, od ciebie dziś z radością chciałbym wespół Pana głosu, błyska peleny Pana uszy, piosenką gorąco jak wiosną.
Wow, jaką mamy piękną babkę dla świętego Mikołaja.
Gdzie jesteś, Mikołaju? Mamy dla ciebie ciasto i mleko. Kropeczki na końcu. No, kropeczki nie robimy. No, kropeczki wyglądają jak do Biedronki. I patrz.
Na kogo czekamy?
Na świętego Mikołaja.
A kto wie, gdzie mieszka święty Mikołaj? Emilka.
W Japonii.
Nikolcia?
Na gru...
Antoś?
Na biegunie.
A kto wie, co jest ulubionym przysmakiem świętego Mikołaja?
Ciasteczka!
Ciasteczka, pewnie. A jak nazywają się zwierzęta, które ciągną sanie świętego Mikołaja? Mi zapowiedzią jakich świąt jest przybycie świętego Mikołaja?
Bożego, Bożego Narodzenia.
Pięknie, Antoś, super. A jakiego koloru ma strój świętego Mikołaja? Kto wie? A, wy wszystko wiecie.
Czekamy na ciebie, święty Mikołaju.